Opla Insignię wczoraj Wam wrzuciłem na kanał za dziewięć tysięcy. Widzę, nowa Audi A trzy się pojawiła. Renegade. Tutaj też Renegade. Asterkę nagrałem. Może by tak hybrydę Toyotkę pyknąć dla Was? Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeśli nie subskrybujesz, daj subika. Przypominam, w opisie pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko. Na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Daj ci za to Boże, kto Nygusa wspomoże. Nie każda morda pasuje do Forda. Mam tutaj dwa pilociki do bryki. Jak wiecie, wszystkie filmiki u mnie w całości, bez cięć, bez montażu. Także wyjdzie jak wyjdzie ten pilocik sprawny. Zobaczmy następny. Działa. Działa. W ładnym stanie oba piloty. Jeszcze sprawdzimy zaraz bagażnik, czy się otwiera. Ale najpierw wrzucę swój plecaczek, żeby mi nie przeszkadzał. I S T Line Kuga. Prezentacja nie będzie długa. Wysprzątany, pachnący, dopiero co z myjni przyjechał. Skóra, alkantara, czerwone nici, przeszycia. Matko Boska, Nygus, ależ ty piękne sprzęty nagrywasz. Takie moje powołanie, panowie i panie, R W, A W D, przepraszam, A W D, czyli napęd na cztery buty. Moje pierwsze nagranie w dniu dzisiejszym i cały czas się mylę. No i co, nie otworzy się? Sama do góry? Nie ma automatycznego otwierania? No najwyraźniej nie ma takiej funkcji. Trzeba ciągnąć za rączkę, ale zużycia w środku praktycznie brak. Nie widać zarysowań, żeby coś tutaj ktoś wwoził, jakieś ładunki niszczące bagażnik. dwanaście wolt, lampka, nie widzę rolety, a powinna być. No, dojazdówka jest, jakieś tablice z Niemiec są. Przed chwileczką była myta, sprzątana dwurura. Dwurura prawdziwa, słuchajcie, nie fejkowa. Tutaj jedynie widać takie lekkie zarysowania. Można by sobie coś nakleić albo folią obkleić to.
Mało widoczne, ale wspominam, żeby nie było, że Nygus coś ukrywasz. Kamerka cofania? Nie widzę tutaj kamerki, czyżby nie było? Troszeczkę dziwne, nie? Napęd na cztery, dyfuzor, S T Line i co? Kamerki nie ma? Wlew bezkorkowy. Zamknięta, czyli wszystko działa prawidłowo. Oponka, co tu jest? Tomason. Tomason. Kto zna takie opony? Piszcie w komentarzach. Bieżnik jeszcze ładny, ale letnie. Tarcze widzę w porządku. A lusek ładny. Szyba przyciemniona. Tutaj taka malusieńka zapraweczka, żeby nie było. Staram się najdokładniej pokazać wszystko, co zauważę, żeby nie było. Tutaj też ładna i też Tomason. Oponka, co to jest? Słuchajcie, Sport Race. Gdzie to ma? Tak, Tomason. Nie znam takiej firmy, ale ktoś chyba nówki sztuki tutaj założył. S T Line. Jak jest w S T Line, to jest fajnie. Kolorek fajny, nie brudzący. Tutaj dali taki <laughs> jakby piano black, słuchajcie, ten grill. I tutaj w koło też, gdybym paluchem dotknął, bankowo zostawię odciski, bo ten Nygus nie myjesz rączek i dlatego. Nie, po prostu to się palcuje przy każdym dotknięciu. No to co? Tomason. <laughs> Otwieramy tego sprzęta. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Strona kierowcy. Tutaj najczęściej był używany Fordzik, miękko. Wstawka twarda. Tutaj troszkę tak, nawet dosyć miękki ten podłokietnik. No i tutaj już twardy plastik wszędzie w koło. Wstawki chromowane, ale też plastikowe, udające chrom. Kierownica w ładnym stanie z bicepsami, przeszycia czerwone. Fotele wyglądają na wygodne. Trzymanie boczne, kubełki, przeszycia czerwonymi nićmi, automat. Nie przepadam za automatami, no ale taki akurat się trafił. Tutaj już przeoszczędzili, dali twarde. Tutaj dali wstawkę podobną jak z przodu, też miękko. No i twardy plastik w koło.
Wnęka też niewielka. Widzę, regulacja pochylenia oparcia jest. Czemu nie ma półki? Często, powiem wam, wyciągają w Niemczech te półki, bo im się zwijać nie chce. Potem gdzieś zaginie. Praktycznie nie ma tutaj tunelu środkowego, jak na auto w napędzie na cztery buty. Z tyłu słupki też szerokie. Słaba widoczność do tyłu. No i szary sufit. Zaraz się tutaj przymierzymy. No, mogli dać troszeczkę lepsze materiały w środku. Na drzwiach przykładowo z tyłu. Nie wiem, ile na tym zaoszczędzili. Ha. No ale Ford to nie jest premium, nie ma co oczekiwać. Generalnie w ładnym stanie samochód. Nie jest zmęczony. Podłokietnik z miejscem na kubki i tutaj wejście sto osiemdziesiąt albo dwieście trzydzieści. Nawiewy na tył. No i to byłoby, słuchajcie, na tyle tutaj z tego. No zobaczcie, tu dotknąłem już, paluchy zostały. A, z tym piano black to ja pierdzielę. Cały czas ścierka i sprzątanie. Książka jakaś jest. No co, fotele zadbane, w ładnym stanie. Przymierzymy się. Podjadę sobie tutaj kawałeczek do przodu, ponieważ tutaj stoi w takim felernym miejscu, że za bardzo ciężko wam ujęcie zrobić tutaj po tym kącie. A Nygus jest profesjonalistą, wiadomo. <laughs> Także nie wiem, co tu za typek łazi w koło mnie. Podjedziemy sobie tam kawałeczek do przodu i zobaczymy. Odpaliła ładnie. Czy mam drive, czy nie? Nic mi się tu nie podświetla. Chyba teraz mam. Tak. Rusza mi do przodu. A kamerka cofania? Mieliśmy to. Ja pierdzielę, czemu się tu nic... Tu mi się teraz wyświetliło. No tylko parktroniki, nie widzę kamery cofania. No troszeczkę powiem wam, że tak obciachowo. No, obciachowo. W takim sprzęcie powinna być kamerka cofania. Co ma to Znaczyć, gdzie tu jest regulacja tej kierownicy. Tu jest po tej stronie. No miejsce można tutaj znaleźć. Odpowiednią pozycję. Fotele wygodne. Mam na park, ale noga styka mi się delikatnie tutaj z tunelem środkowym. Jak odsunę fotel, no teraz jest niby lepiej, ale teraz znów mam za daleko, słuchajcie, kierownicę. A bardziej się wysunąć już, zobaczcie, nie da. Także jeśli chciałbym zająć odpowiednią pozycję tutaj za kierownicą, to musiałbym się teraz tu przysunąć. Teraz jest ok, ale styka mi się noga z tunelem, ponieważ ta część, zobaczcie, jest jeszcze wypukła. To jest wypukłe na zewnątrz. Czemu nie zrobili tego prostego albo wklęsłego? Nie potrafię zrozumieć filozofii Forda. Podświetlenie jest, miejsce na okulary jest, fajne lampeczki w suficie, takie troszeczkę ambiente, bicepsiki, łopatki do zmiany biegów, odbieranie połączeń, oczywiście tempomat aktywny z tego co widzę. Skrzynia automatyczna, no nie przepadam, wolę manuale, ale taka się trafiła tutaj jeszcze miękko, to miękkie wersja Sync. Niby dobrze wyposażona, słuchajcie, kamery nie ma, no nie rozumiem. No i do tyłu widoczność słabiutka, no ograniczona jest ta widoczność niestety. Tutaj jakiegoś narzepa coś ktoś przykleił. Jakieś trzymanie czegoś. Odprysków na przedniej szybie nie widzę. Ósemka na szybach, czyli rocznik osiemnasty. Chociaż może być, że na zachodzie pierwsza rejestracja w roku dziewiętnastym. Zaraz to sprawdzimy. Sound Tune. Czy jest tutaj nawigacja? Jest jakiś Radom. Nawigacja jest. Czemu nie ma kamerki? Zobaczcie, jak mam włączony park, praktycznie nie jestem w stanie dojść tutaj do ustawień sterowania panelem klimatyzacji. No, zobaczcie. Wciskam hamulec wsteczny, parktronik, neutral, przykładowo drive albo sport i dopiero teraz mogę tutaj się dostać. Ale jak mam zaparkowane auto na park, To praktycznie nie jestem w stanie, mogę sobie fotel podgrzać, o, mogę sobie tutaj temperaturę zwiększyć, ale tutaj już na przykład do tego, no ciężko, nie? Żeby ustawić sobie, nie wiem, nawiew na przykład na dół, na nogi. Mamy też podgrzewaną kierownicę, jak widać. Mamy pomoc w parkowaniu, jak widać. Parktroniki mamy. Czyli generalnie jest dobrze wyposażony, ale dlaczego nie ma tutaj kamery na pokładzie, to ja już tego nie rozumiem. Może była za dopłatą. Zobaczcie, jakie tacki tutaj zrobili, fikuśne. Takie malutkie. Przecież to bardzo łatwo jest zgubić, nie? Gdzieś wypadnie coś i... No i tutaj wszędzie niby piano black, no. Schowek niewyścielony, dosyć spory. Wszędzie, gdzie nie dotkniesz tu, czy tu, czy tu, no to odbijesz paluchy. Tutaj też gumeczka. No i tutaj jest miejsce na kubeczki, też wygumowane. Czy da się to przesunąć? Z tego co widzę, jest regulowany. Dosyć twardy. Przeszyty czerwonymi nićmi. Dwa gniazda U S B w środku. No i kawałek filca. No dobra. No. Tak to wygląda, słuchajcie. Klimatyzacji nie sprawdzimy, bo jest zimno na dworze. Składane lusterka. Nie będę używał spryskiwaczy, żeby nie mazać tutaj szyby. Słuchajcie, wycieraczek nie włączać. Auto umyte świeżo z myjni. Po cholerę mam robić. Słuchajcie, tutaj bałagan. Zostaną ślady, plamy. Po co? Lustereczka, jak widać, sprawne, działające. No dobra. Może zajrzyjmy pod maseczkę. Przebieg sto czterdzieści osiem czterysta osiemdziesiąt jeden. Silnik diesla. Moc sto osiemdziesiąt koni, czyli ten mocniejszy można dubnąć na dwieście trzydzieści. To już jedzie dwa litry S T Line. sto czterdzieści przejechane, no sto czterdzieści osiem ja tutaj widzę. Rok dziewiętnasty, na szybach ósemki, czyli osiemnasty. No a cenę i kontakt Wam za chwileczkę pokażę. Napęd na cztery buty. Idziemy pod maskę, zobaczymy.
Nie wiem, czy jest drugi komplet opon, czy nie. Pilociki w ładnym stanie. Pokażę Wam oczywiście kontakt do sprzedawcy. Także możecie dzwonić, pytać, negocjować, jeśli kogoś bryczka zainteresuje. Gdzie on ma teraz tutaj to otwieranie? Ja pierniczę. Tutaj z boku. O! Mogli dać amorki tutaj pod maską. Heh. No dojście do żarówek chociaż dobre. Jakiś wariat się tutaj do poszycia dobrał. A rozrząd z tego co widzę na pasku chyba. Plastikową obudowę widzę rozrządu. O ile dobrze widzę. Silnik myty. Pracuje równo. Silnik tutaj jest chyba pochodzenia P S A, bo Ford współpracował, ledy do jazdy dziennej. No, generalnie auto, słuchajcie, zadbane. Nie wiem, opony ma letnie w ładnym stanie. Warto dopytać, czy nie mają drugiego kompletu. Co się tutaj załączyło? Chyba przesadziłem. Tak ma być. Zobaczymy, jak to świeci. No, za wiele nie zobaczymy, bo mamy dzień. Generalnie w ładnym stanie. No mogłaby mieć panoramę. Mogłaby mieć, słuchajcie, kamerkę cofania. Troszeczkę obciach S T-Line, żeby nie miała kamery cofania. No i oponki jeszcze komplet by się przydał. Zimówek w tym sprzęcie. No. To co? Pokażę Wam cenę, pokażę Wam kontakt. Heh, troszeczkę dziwne z tym, naprawdę. Zobaczcie, ile tu jest miejsca na park, jak jest. No to naprawdę tutaj ciężko tak palce włożyć. No ale tak sobie to wykombinowali. Napęd na cztery, automat sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset S T-Line. Książki serwisowe jakieś są. Tutaj dwa komplety kluczy.
Jeszcze kontakt telefoniczny Wam pokażę. No, tutaj jeszcze takie listewki na progach. Na pierwszy rzut oka robi to naprawdę dobre wrażenie. Nie wiem, ile zaoszczędzili, że tutaj dali twardy plastik. No mogli to zrobić jakoś tak, nie wiem, no. Ale wygląda to estetycznie. Co myślicie o tym Fordzie? Piszcie w komentarzach. Pojawił się tutaj nowy dziewięć tysięcy za Insignię. Mieliście wczoraj filmik dla Was wrzuciłem. Nie wiem, kiedy opublikuję ten filmik, bo kręcę troszeczkę już na zapas te filmiki dla Was, bo nie wiadomo, jaka będzie pogoda. siedemset trzydzieści siedemset czternaście sześćset sześćdziesiąt dwa kontakt telefoniczny. Memory pięć siara i wszystko jasne. No to by było na tyle. No co mam Wam jeszcze tutaj powiedzieć? Spróbuję nagrać kolejnego jakiegoś sprzęta, żeby, żeby mieć Wam co puszczać, jak się pogoda popierniczy. Do następnego.